Na razie jeszcze w powijakach, bym tak powiedział, zaczyna się coś dziać, rozwijają się, już są pierwsze motocykle, które nadążają, bym powiedział, za motocyklami spalinowymi, już są konkurencyjne z nimi. Kwestia jeszcze dogrania zasięgu, no bo tu problem przy zawodach enduro jest z zasięgiem elektrycznych motocykli. No i to jest najgorszym, że tak powiem, problemem na, na tą chwilę. Jeżeli chodzi o konkurencyjność, no to już są tak prawie szybkie jak motory spalinowe, a nawet na niektórych odcinkach widać, że mają delikatną przewagę. Ale to tak jak mówię, wszystko się rozwinie. Myślę, że klasa niedługo powstanie już taka twarda klasa do ścigania, czyli będą te motocykle normalnie miały swoją klasę. Warunek jest no, ilość zawodników, żeby wystąpiło, żeby ich klasyfikować. No i już są przemyślenia w regulaminach, żeby to ustalać, działać no, w tym kierunku.
Jak spojrzymy na ten motocykl, no silnik zdecydowanie mniejszy niż w tych prawdziwych maszynach enduro.
No silniki akurat no, charakteryzują się mniejszą wagą, mniejszymi gabarytami, a mocą jednak większą niż motocykle spalinowe, ale problemem jest bateria, która jednak jest ciężka, no i stabilność baterii też jest uwarunkowana warunkami atmosferycznymi, obciążeniem temperaturowym, no dużo czynników wchodzi tutaj w działanie, no nad którymi właśnie centra rozwojowe widzę, że w fabrykach pracują, bo śledzę to, generalnie widać zmiany. Ciekawostką są, że teraz akumulatory są zalewane w oleju w celu poprawienia stabilności, no dużo czynników się zmienia, dużo pracy widać, że jest w tym kierunku czynione.
Ty jeździłeś wcześniej na klasycznym motocyklu enduro, teraz tutaj stoimy przy trasie zawodów. No brakuje chyba troszeczkę tego ryku silnika spalinowego.
No na pewno większość, kto jeździł i historię pamięta z pokoleń, to no jednak nie może zaakceptować tego braku dźwięku, no ale niestety czasy idzie nowe i tak jak do rowerów nawet weszedł napęd wspomagający elektryczny, tak i tu. Szczególnie myślę, że to będzie rozwijało się w sportach halowych, motocyklowych, gdzie jednak zanieczyszczenie powietrza przy hali no, będzie takim głównym czynnikiem, że tu będzie się skupiało na razie rozwój.
Polecasz jeżdżenie na elektrykach?
No generalnie chyba tak, młode pokolenie już nie ma problemu z tym, gdyż ono właśnie nie jest uwarunkowane właśnie odgłosem. Tak jak powiedziałem, starsze pokolenie jednak musi słyszeć dźwięk, musi mieć sprzęgło, a młode pokolenie bardzo łatwo siada i akceptuje te zmiany, gdzie nie ma sprzęgła, gdzie nie ma dźwięku.
No i ten zapach spalonej benzyny.
No też jest, niektórzy to uważają za problem, a starzy, że tak powiem, miłośnicy motocykli jednak to kochają.
Czyli jest to fajny sposób spędzania wolnego czasu.
No jednak tak, że każdy sport, jeżeli się rozwija i jest młode pokolenie, które chce w rywalizacji uczestniczyć, no to to jest bardzo miłe.
Rafał Bracik, K T M Novi Korona Kielce.
Ja wolę spalinowe na pewno. Jeżeli wejdą już tak na stałe motocykle elektryczne, to wtedy przestanę jeździć motocyklem.
Czyli w ogóle elektryk to nie ta bajka.
Nie, to, to trzeba czuć, trzeba słyszeć. Tak na gorąco mogę powiedzieć tylko tyle.
Michał Szuster, K T M Novi Korona Kielce.
Są różne opinie, są różne opinie. Ja, ja do tego podchodzę bardzo przyszłościowo i wydaje mi się, że to będzie niedługo konkurencja, zawody i będą startować ludzie na motocyklach elektrycznych. Niestety jest to nieuniknione, ale póki co cieszmy się tymi motocyklami spalinowymi.
Jednak tego hałasu nikt nie zastąpi.
Właśnie, tutaj wiele osób mówi, że fajny motor elektryczny, bo to jest ekologia, no ale tego, tak jak już wspomniałeś, zapachu benzyny i ryku silnika na pewno nie zastąpi.
Wydaje mi się, że my jako starsze pokolenie, no to tam będzie nam brakowało tego hałasu, ale młodzi jednak będą nauczeni tego, że już jest coraz ciszej i że jednak będą te elektryki popularne.
Tutaj na zawodach w podkieleckim Piekoszowie jeździł jeden motocykl elektryczny, nawet człowiek nie bardzo wiedział, kiedy on do ciebie podjeżdża. To nie jest chyba to.
Dla mnie nie jest to, choć teraz patrząc z drugiej strony, mój syn, który ma dwanaście lat, ma taki elektryczny motorek i on jest z tego tak bardzo zadowolony, że na równi to ma z motocyklem spalinowym.
Czyli można powiedzieć, że to jest zdecydowanie przyszłość.
Mi się wydaje, że na pewno tak, że ze względu na to też, że coraz większe restrykcje mamy pod względem terenów. Nie możemy wjeżdżać do lasów, nie możemy hałasować i, i to są problemy.